Za moimi plecami trening piłkarskiej reprezentacji Polski na stadionie Arena Le Coq w Estonii. Przed meczem właśnie z Estonią. Pierwsze zgrupowanie reprezentacji po Euro 2012. Zaczynamy nowy rozdział w historii polskiego futbolu z nowym selekcjonerem, z nowymi nadziejami, nadziejami na awans do mundialu w Brazylii, choć grupę mamy bardzo, bardzo trudną z Anglią, Ukrainą. Pierwszy mecz już 7 września, więc czasu jest mało. Tylko jeden, jedyny sparring właśnie ten z Estonią za chwilę, żeby Waldemar Fornalik, nowy trener, nowy selekcjoner zdążył poznać piłkarzy, szatnię, ewentualnie dokonać jakichś zmian w porównaniu z drużyną Franciszka Smudy. Piłkarze pierwszy raz się zgrupowali właśnie po Euro 2012, dla jednych z nich traumatycznym, dla innych mniej. Jednak ostatnie miejsce w bardzo słabej grupie, jakiej już nigdy w żadnych eliminacjach ani na żadnym turnieju mieć nie będziemy. W niektórych uderzyła mocniej, w drugich bardziej, ale zdają sobie sprawę z niewykorzystanej szansy. Chcą udowodnić, że umieją grać w piłkę. Tak mówią. Chcą podziękować kibicom za doping na Euro 2012, za to, że ich zawiedli swoją grą. Piękne deklaracje. Zobaczymy, jak to będzie na boisku i czy Waldemar Fornalik im pomoże. Pierwsza zagadka nowego etapu rozwiązana. Trener Waldemar Fornalik długo nie chciał zdradzić, kto będzie kapitanem jego drużyny. Zapytałem go o to na konferencji przed chwilą i chociaż też ściemniał na początku i mówił, zobaczycie, kto wyprowadzi piłkarzy na murawę na mecz, to ten będzie kapitanem, ale ponieważ obok niego na tej pierwszej konferencji siedział Kuba Błaszczykowski, przyznał, że nie ma powodu, żeby dokonywać zmiany kapitana. Wcześniej, kiedy się zastanawiał, spekulowaliśmy, że może teraz nowym kapitanem będzie Marcin Wasilewski, może chce odebrać Kubie opaskę. Nie wiem, no nie za grę na Euro, no bo przecież przynajmniej w meczu z Rosją, gdzie strzelił bramkę i dał nam, sprawił Kuba, że przecież ten ostatni mecz nie był tylko meczem o honor, jak na tych ostatnich turniejach, gdzie był prawdziwym liderem, więc pod względem piłkarskim myślę, że na taką karę nie zasłużył. No, co innego, jeśli chodzi o tą jego słynną wypowiedź na temat biletów, która się ciągnie za nim teraz, nie, jak nieszczęście. Ale zostaje kapitanem, to już wiemy. Pytanie, w jakim ustawieniu, czy zmieni je w porównaniu z drużyną Smudy? Trener Fornalik zdradził nam, że chce spróbować systemu 4-4-2 z dwoma napastnikami, żeby Robert Lewandowski nie czuł się osamotniony z przodu. Jeżeli to nie wypali, wróci do jakichś innych ustawień, może tych z meczu z Rosją.
Czyli z jednym wysuniętym napastnikiem i trzema defensywnymi pomocnikami, choć czy to jest sposób na pokonanie Anglii i Ukrainy, można mieć wątpliwości, no ale chce próbować. Nie zdradził nam też, co z obsadą bramki. No, jest rywalizacja. Wojtek Szczęsny, numer 1 u Smudy bardzo długo, ale zachwiana hierarchia po meczu, na mecz z Czechami, gdzie po zawieszeniu Szczęsny teoretycznie Smuda deklarował, wróci, jest numerem 1, nie wrócił. Przemysław Tytoń, bohater meczu z Grecją, obroniony karny. Bardzo równa, dobra gra, bez powodów do zmiany. Cześć panowie. A wy byście kogo postawili w bramce?
Cześć panowie. Szczęsnego.
Dlaczego?
Dlatego, że to jest w tej chwili bramkarz na lata, ale dalej wybór jest albo Boruc, albo Szczęsny. Zobaczymy, jak będzie się spisywał Boruc, jak znajdzie klub. Natomiast Szczęsny wydaje mi się lepszym niż Tytoń. Znacznie. W perspektywie i tylko dlatego.
Ja słyszałem, że jakaś tam była, wiesz, interwencja, nie mam potwierdzenia, ale słyszałem, że podobno na mecz z Czechami to piłkarze wymusili u Smudy, słyszałeś coś takiego? Żeby to jednak Przemek Tytoń, że on im dodaje przynajmniej na Euro pewności z tyłu.
Nie znam.
No takie są plotki przez nikogo nie potwierdzone.
No tego nie znam. No natomiast no to jeśli taka jest sytuacja, no to tym bardziej powinna być to jakaś lekcja dla Szczęsnego. Dobrze, Artur Boruc powiedział właśnie, że Szczęsnego to mistrzostwo może nauczył trochę pokory, bo na początku, tak powiem, trochę się
No ale Boruc, no tak, Artur musi najpierw znaleźć klub, tak, żeby...
sadził niewspółmiernie do tego, co osiągnął. Ale nie, ja mówię teraz o Wojtku Szczęsnym. To jest bardzo dobry bramkarz, a widać, że jest wyraźnie szybszy przede wszystkim niż Tytoń. No i tak, jeśli te mistrzostwa dają mu trochę mądrości, to myślę, że to może być bramkarz na lata
To co z tego treningu?
dla reprezentacji.
Gdzie z tego użytek zrobić?
Może nawet najlepszy w historii. Będzie? Nie mówię, że jest, ale może być. Ma na to wierę.
Po meczu z Estonią czego oczekujemy?
Ja jestem trochę... No jakieś, nie wiem, może innego wykorzystania niektórych piłkarzy. Mnie najbardziej zastanawia wykorzystanie Błaszczykowskiego. Moim zdaniem to podczas Mistrzostw Europy to był bardzo duży problem, że Błaszczykowski sam na siebie brał całą grę i trochę nie widział kolegów z drużyny. To mogła być też jedna z przyczyn tej klęski. No to mnie zastanawia wykorzystanie Błaszczykowskiego między innymi. Może lepsze wykorzystanie Mierzejewskiego. To właściwie w ogóle nie był wykorzystywany. To dla mnie jest najbardziej nowocześnie grającym piłkarzem. No i przekonanie się, że nie mamy lewej strony i że Peszko musi wrócić, to też.
Oczekuję.
Mówił Marek Wawrzynowski, przegląd sportowy. Sami piłkarze deklarują, że tylko zwycięstwo z takim rywalem, mając w perspektywie mecze z Czarnogórą, Anglią, Ukrainą, no to trzeba wygrywać z takimi rywalami. Trzymamy za słowo i liczymy na zwycięstwo.